Cześć, z tej strony Bartek. Chciałem w tym filmie pokazać, jak zamienić kolumny na wiersze w Excelu. Czyli na przykład w wypadku takiej tabelki otrzymać taką, czyli tutaj mam kolumnę imię, kolumnę nazwisko, kolumnę wiek i jakieś wartości. A tu chcę mieć wiersz imię, wiersz nazwisko, wiersz wiek. To jest całkiem proste do wykonania w Excelu. Zaznaczamy cały obszar, klikamy prawym klawiszem i dajemy kopiuj. Potem wybieramy pusty obszar, klikamy prawym, wklej specjalne, a następnie wklej specjalne. Nie chce działać. O, sekundka, bo przewiesił się Excel. Kliknęło się. Czy jeszcze raz może pokażę. Prawy, wklej specjalny, wklej specjalny. I dajemy, może być wszystko, czy i tutaj zaznaczamy transpozycja. OK. I wkleiłem w tej postaci. O, no chyba prościej się by nie dało. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.